Siemanko z tym wszystkim. O nie, przepraszam. Em, siemanko widzowie, em, z tej strony Lukasz Zieliński i z was w pierwszym odcinku na tym kanale z tego. Przepraszam, że jestem już tak dalej. Jaką macie o co kaman w tej grze, ale jakby co, to to jest taki, nie wiem, bo jakby co, to to jest taka historia, gdzie po prostu namalowałem jakąś panią, kobietę, moją chyba dziewczynę, i potem jakaś książka ją zjadła. Tak. A tak w sumie... I tak, tak w sumie książka, em, jak zrobiła to... O, poczekajcie. O, i właśnie mamy takie różne moce, które nam pomagają przeżyć. Znaczy, które, nie wiem, jakieś moce ołówkowe. Jakby co, tu je narysowałem ze skina, bo trzeba było tutaj sobie narysować skinka. Muszę wam to powiedzieć. A tak w sumie... Jakby co widzowie, dowiedziałem się w tej grze, że możemy robić bardzo szalone rzeczy. I bardzo głupie. To mi się to, pod-, to mi się podoba to. No jakby co, to dowiedziałem się też, jak odpalić tę kamerkę, więc teraz nie musicie, znaczy nie pisaliście takie... <laughs> Eksplodowałem. Ale jaja, ale jaj. No nie, jeszcze na start. Matko jedyna. Dobra, i tak i tak nie zdążę na ten most. Już się oczywiście fajczy. Może bym... Nie, nie. Właściwie ja chciałem sobie tam pójść, ponieważ jak nie widzieliście, to tam jest puzzle, którego niestety nie pokażę wam teraz. Bo muszę coś zrobić. Ej, pójdę może tą drogą, która mnie zaprowadzi to... I tam jest moja dziewczyna. Okej, okej, okej. Pójdę do tej dziewczyny, ale najpierw pójdę tam. Jak będzie tam coś ważnego, to... To możliwe... Ej, ja tak chciałem nie rozpalić, rozpalić. O nie, no nie chcę, nie, ej, ej, rysowany Łukasz. Nie idziemy em, do bomby. Oh my god, fajczy się, fajczy się. Czyli smaży się coś. Okej. Dobra, niech to eksploduje. Jak to eksploduje, to potem... Ej, sorry widzowie, że mam tak głośny muzyk.
No to też nie jest tak aż tak głośno. Tutaj mamy jakąś... Okej, mamy tutaj po prostu jakieś kartki, ale te kartki mogą też nam w czymś pomóc. Tylko nie wiem w czym. A jak dowiem się, to wtedy... <laughs> Nie wiem, co sobie. Ej, ale dobra, ja wolałbym pójść do tej takiej naszej dziewczyny. I coś zrobić. Może z nią się zakochać, może zrobić dziecko. <laughs> Oj Boże. Agata, jakby co, to ją nazwałem Agata. I tutaj... A ty to kto to jesteś? To jest jakiś Lord Business. A ja się... Agata! Help, help! A to cwaniaczek. Jak widzicie, ej, jak widzicie widzowie, to jeszcze na to wszystko, że ukradł mi dziewczynę ten jakiś zły władca, to jeszcze... To jeszcze takie jaja jak berety, że... Znaczy, że jakby to ci, jak, jakby to wam powiedzieć? Ponieważ Agata to moja dziewczyna w tej grze, em, nierealnie, bo jest taka Agata, em, ale on, on nie, nie, to nie jest realne, to po prostu, to po prostu ona jest zwykłą dziewczyną i to, nie, nie, dobra, nie było tego tematu po prostu. Ouu, ho, ho, ho. Czemu on tak nawala tym głupim ogniem? Wariat z ciebie, ty, um, ty jaszczuro jedna. O, czy tak um, fajnie nazwać osobę, której nie lubimy. <laughs> Chodź tu, skubańcu jeden. Szybko, uciekać, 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 uciekać. Uciekłem, uciekłem, uciekłem. Teraz mogę? Mogę? Super, uciekłem. Mhm. Co? Hmm. Nie, nie, nie. Cel? Aha, to są te kartki takie dawno tam temu spadł jakiś tam meteoryt i coś rozwalił. To jest taka dupci. Ej, jestem snowman. Zagramy sobie teraz em, zimową rundę. Ej, ile mam?
Um. O, mamy jakieś nowe itemy. Mamy klucz, mamy siekierkę i mamy śnieg. Może klucz. Klucz służy to... Aha, jasne, jasne, okej. Wiadomo o co kaman. Dobra, jest oryginalny klucz. I co? Tak <laughs> mam trzymać na głowie. Eee, ale co tak w sumie się stało? Mm, ja nie chcę tego... Oho, jasne. Rozwaliłem ród siekierką, jej! Um, lub nie jej. Zamroziłem ich. O. Super, zamroziłem jeszcze jednego z nich. Nie, czy te balony warto niszczyć? O! O nie, o nie, o nie. Daj! W piekle. Znaczy, co ja mówię? A tak siekierką. O nie, to im wtedy pomaga. A myślałem, że nie będzie. Okej, więc nie niszczymy um, ich, ale niszczymy ich. Niszczymy bałwany. O nie. Nie, nie niszcz, nie niszcz tego gościa, bo wtedy on odrodzi. O nie, nie ma. O nie, jakoś dziwnie on... O nie, uciekać, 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 uciekać. Mm, dobra. Mm. Zimowy pył! Szybko, szybko. Jest, udało się. Dobra, um, to, to jest... O, o, no, czemu, czemu on to moja siekiera? <laughs> Jak wyszła. Można w ogóle robić różne kształty? A tu proszę, skubaniec się schował. Lecz... <laughs> No nie, popsułem. Nie, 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 nie. O, minecraftowy klucz.
O, ten akurat działa. Super, otworzyliśmy? Ej, a ty to... Ej, a ty to kto? Ej, a ty to kto ty jesteś tamten? Hmm. Tamten gościu był jakiś. Nie wiem, chciał. Pingwin! Ej, pingwina mogę zamrozić? <laughs> Pingwina mogę zamrozić, ale jaja. Jaja jak berety. Ludziska. Mogę im... Aha, mogę im też pomóc się wydostać. Co nie, czy jest konieczne. Ale i tak, że tak będę dobry dla nich, nie będę taki... Nie będę taki złośliwy. Dednąłem przez śnieżki! Dobra. Ale jaja. Widzowie, ale jaja! <laughs> Oberwałem przez śnieżkę i dednąłem, ale jaja, jak berety. <gasps> Uuu. O! Dostałem nowitem. Ehm, jak podejdę do nowitem. Ja to nic nie zrobię, to ciekawe. O! Y, I co? I co? Super, um, ale po co mi to jest? O, ulala, może będę robić tak dalej? User, serio? Z- Zabiłem królika! Co? Yy, widzowie, tego nie było. To jest wyci- znaczy, to było wycięte. Tylko mi się nie udało wyciąć. Yy. O la la! <laughs> Jakby dobry, to jest dobry, to bardziej robi. A nie, czym ja się z nim? Uuu, kwiatki! Jakie ładniusie, takie słodziusie. Nie, po co ja to mówię? Ale scena. No super. Um, zastanawiam się, czemu te kwiatki są takie małe nadal.
Co? Aha, one... Aha, bo ja musiałam... Aha, jasny, jasny, bo myślę, nie, o co come on. Po prostu, jakby to powiedzieć teraz. Bo to come on, że miałem tam, tam, tam zrobić taką, jakby to powiedzieć, taką rzecz, która... Ej, a ty to kim ty to jesteś? A ty, a tam Janusz to kto jest? Ej, widzę, piszcie, czy ty Janusz? Bo jeśli tak, to mamy przyjaciela. Ale, co do... Um. Ała! Ale... Czemu mnie to zabiło? Ja zrobiłem chmurkę! O co come on? No, też to się robi tak nagle. No matko, no też to się tak nagle robi. To nagle się teraz robi woda, jak wcześniej robiło się coś innego, co mi się nie podobało. No, ale scena. Najpierw... No. No dobra. No teraz... Ej, tratwa jakaś. Ej, czy teraz nic nic nie, mi nie pomogą? Ja co by na to, że... Aha, ej. Ma pomysł, żeby... Po... Chyba widzowie, wiecie co? Mam taki pomysł. Oto restart. Mm. Tymi pszczółkami możliwe się nie zajmiemy teraz, ale mam lepszy pomysł, bo tu jest ta rzeka, tak? Mam pomysł. Mogę wejść, dobra, mam, mam taki pomysł. Żeby teraz tak nagle wylać wodę. Jaki ze mnie haker. Jaki... O, kropeczka. Serio? Kropeczka i tyle? Um, okej. Zrobiłem zakończenie. Widzowie? Takie se. Um, no spoko, zrobiłem sobie zakończenie. Nie, niech się kończy ta reklama. Ja tak w sumie wiem, że słyszałam od jednego gościa, jednego widza, znaczy nie widza, znaczy tak widza, że um, że bez internetu um, to wtedy od razu się nie ma tych reklam.
Wiem o tym serdecznie, przeserdecznie, ale jakby to powiedzieć? Ja chcę, um, ja po prostu, um, to jest ta gra chyba na internet, więc dlatego nie mogę wyłączać go, więc niestety, ale ta porada się nie sprawdzi, więc piszcie jeszcze jakieś inne porady, które mogły się opłacić. Dobra, ej, widzowie, tak w sumie zrobiłem jedno zakończenie na tej rundzie, a tutaj, a, a tutaj jest przecież, są dwa. Jak są, jeśli, jeśli tu są, ej, mam pomysł. Hi, hi, hi. Ma za swoje skubana. A nie ma tutaj wejścia. Ej, powie, ej, a w ogóle zastanawiam się, gdzie można spotkać tego takiego malutkiego chochlika, takiego, takiego, który ci daje nam ten kolorek taki. Oh my god! Super, gościu w laczkach. Ziomeczek w laczkach. Co on? Eee, po co on to niszczył? Ej, on chyba nic nie niszczył. Siema. Siema, bez złego. Mamy. Ej, chyba nam nic złego nie zrobi, tak? <laughs> Mam głupi pomysł! Um, jeśli to zadziała, to będzie sztos. To wtedy pozbędziemy się go. O, chodź tu. Chodź, zombiaku jeden. No to ale musi wejść on tutaj idealnie na tą. Teraz! O. No nie! Czemu to nie zadziałało? Mam pytanko. Mm-hmm. Dobra. Kontynuuję. Zrobimy to. Um. Kiedy skończy się ten filmik, to wtedy będziemy mieć sztos pomysłu. Który będzie miał sztos pomysł, drugi, a potem trzeci, a potem czwarty, a potem piąty, a potem szósty. Wy! You, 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 wy, wy i wy możecie. <laughs> Nie, <laughs> tak w sumie nie możecie. Mhm.
Prawda. Dobra, jeszcze może zrobimy to z tą wodą. Woda, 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 woda. O! Eee, co by na to, żebyśmy zagrzali wodę do śmierci? Nic nie mówię. A, że tutaj na górę możemy wejść jak banana. Uuu, la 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 la. Hej, chcę ogień, chcę ogień. Ogień ma być. Ogień, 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 ogień. Oginio, ogień, ogień, oginio, oginio. Mam o, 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 oginio, mam oginio, mam o, o, oginio, mam oginio. Ma, o, o, ogień. Mówiłem, mm, ja a, a mam oginio, ja ma, a, a. Nie, bo to jest takiej jednej piosenki, każdą podróbkuję tylko na swoją taką arię, ale wszystko. Dobra, dziękuję, ale włącz stąd. Ja mam o, o, oginio. Jakie tam jest? Jakie to jest chore! Good job. Hej, daj wodę, woda, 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 woda. O nie, o nie, o nie. <laughs> Myślałem, że się zbugowałem i spadłem na dół. O, o jaki by był już to... Ale jak, jaki to by był fail. Okej. Zrobiłem jedno. Tylko teraz się zastanowić, czy mogę... A ja w ogóle chcę zejść tam na dół. Nie wiem czemu. O. Co to? Co to? Co to? Ehm, tego to się nie spodziewałam. Może budynek zadziała? Nie. Może to? Czy to? A nie, nadal. On... To czekam mam. Jest, ta machineria działa.
Okej, od nich uciekamy. Sorry. Przepraszam, króliczku. Przepraszam, ale musiałem. Ym. Aha, jasne, elektryczność, okej. Um. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. Więc to by było na tyle. Tyle. W dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym... No, w dzisiejszym odcinku. Um, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapencję do góry. Jeśli nie, to chociaż zostawcie subskrypcję. Czyli takie coś malutkiego, takiego na dole czerwone, bo jeśli nie będzie tego, to inaczej... <laughs> Inaczej ta seria dłużej nie wytrzyma. O, i też em, zostawiacie komentarze. Nie wiem, napiszcie coś w Minecrafcie. Znaczy, nie w Minecrafcie, tylko napiszcie coś... Nie wiem, po prostu dość. O, i w ogóle zakładam grupę na Discordzie. Tak w sumie mam Discord, ale nie wiem tak w sumie, jak to się robi. Więc jeżeli umiecie takie robić rzeczy, to napiszcie w komentarzu pod tym filmikiem, czy pod innym i przeczytam go i zrobię... I po, po prostu powiem wam jak to. O, i w ogóle ten drugi odcinek Pokémon, to was przepraszam serdecznie, bo nie wiedziałem, że to będzie tak szybko. Czyli, wiecie, szybko, tak szybko. Czyli, że wiecie, o co chodzi, tam było takie szyb, na szybkościowo i to było trochę takie dziwne. Więc przepraszam za to, ale proszę, żebyście zostawili łapkę, kciuczkę w górę i subskrypcję. Widzimy się jutro możliwe. Trzymajcie się, no i elo.